Czary z gitary. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku Czarów z gitary odnośnie palcowania. Piękne granie palcowaniem. Jest to seria, w której systematycznie udowadniam, że warto ruszać palcami, warto umieć to robić dobrze, warto korzystać z wszystkich czterech palców, z których korzystają gitarzyści, bo wtedy można zagrać przepiękne akompaniamenty. Wcale nie muszą być nudne, wcale nie muszą być bardzo wolne, mogą być całkiem fajne, mogą być sprawne. Ostatnio troszeczkę swingowaliśmy, a dzisiaj chcę Wam pokazać taki ciekawy akompaniament, który zamyka się w takcie cztery czwarte, ale z takim troszkę niekonwencjonalnym akcentem, ponieważ będzie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Osobiście e, bardzo lubię ten akompaniament, a wygląda w ten sposób. Popatrzcie, co będę chciał dzisiaj Wam pokazać. Jest to fajny akompaniament, który przede wszystkim trzy razy uderzasz, w którym trzy razy uderzasz kciukiem, a więc możesz zmieniać bas, brzmi to o wiele ciekawiej. Trzy razy w tym samym momencie uderzasz palcem A, a więc możesz prowadzić w tym samym czasie melodię. Może jest to trudniejsze, ale bardzo ciekawie może zabrzmieć. A wszystko zawiera się w takiej oto wprawce i to jest pierwsza rzecz, którą musisz się, yy, której musisz się nauczyć. Złapię sobie zwykły akord e-moll, żeby ciekawiej brzmiało. Zaczynamy od dwudźwięku P A. Gramy P A, M, I. Oczywiście każdy palec gra na swojej strunie. Jeszcze raz P, A, M, I. Powtórka tego samego. To się powtarza dwa razy i potem jest tylko P, A, M, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Oto cała wprawka, ale uwaga, teraz uderzałem tylko jeden bas. Na początek właśnie w ten sposób ćwiczcie. Teraz zmiana basu i znowu na jednym basie. I znowu zmiana basu. P, M, I, P, M, I, P, M. Tak to wychodzi. Tak, jeśli trzymać się oczywiście, że to jest P i M A, o tym już mówiłem wcześniej, to gitarzyści powinni to wiedzieć. I teraz, moi drodzy, kiedy poćwiczyliście na każdej strunie z osobna, oczywiście zmieniamy struny. Trzymam cały czas e-moll, zwykły, najprostszy gitarowy chwyt i robię to samo, ale za każdym razem uderzam inny bas.
Zmieniam na akord durowy, bo będzie weselej. I to jest rzecz, którą trzeba wyćwiczyć najpierw. Polecam ćwiczyć to oczywiście najpierw powoli. Powoli. Jest taki wyraz w języku polskim, który oznacza, że trzeba zagrać wolniej. Mówię to powoli, ponieważ większość z Was tego nie rozumie. Powoli to jest tak. Zwłaszcza jeżeli jesteś początkującym gitarzystą, musisz to ćwiczyć powoli. E, powiem Wam tylko jeszcze jedną rzecz. Polecam takie ustawienie ręki, to znaczy e, nie tak, dobra, nie płaski nadgarstek, o taki. Nie gramy do góry, nigdy tak nie pokazywałem. O wiele łatwiej jest ruszać palcami do środka, ale o tym zrobię e, osobny odcinek. Tak? Zwróćcie uwagę, że wszystkie moje palce ruszają się do środka. Ale to nie o tym jest odcinek. Jeżeli już poćwiczyłeś to, możesz spróbować zagrać sobie to oczywiście na różnych akordach. Na przykład jak zagrasz C-dur, oczywiście najpierw w basie uderzysz C. Potem A-moll, najpierw A, potem E. Na przykład D-moll. W D-molu nie wolno uderzać struny E basowej, pamiętaj o tym. G-dur. G-dur jest ciekawy, bo można uderzać wszystkie dźwięki po kolei. I właśnie dlatego schemat, który chcę Ci na chwilę, za chwilę pokazać, którym możesz wykorzystać to uderzenie, bo oczywiście możesz je wykorzystać w dowolnym ciągu akordów, ale ten schemat korzysta z takich akordów jak G-dur, E-moll, A-moll i D-dur. Przyznasz, że nie są to trudne akordy i nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby za ich pomocą i za pomocą tej wprawki, czyli tego palcowania, zagrać całkiem, całkiem ciekawą melodię. Zaczynajmy więc, łapiemy G-dur. Ja łapię G-dur w ten sposób, to znaczy używam tutaj trzeciego palca na dźwięku, na trzeciej, na trzecim progu struny H. Niektórzy łapią G-dur bez tego dźwięku. Jeden i drugi G-dur jest prawidłowy. Ja się przyzwyczaiłem do takiego i taki polecam. Pierwszy akord w naszym schemacie będzie wyglądał właśnie tak. Zaczynamy od G w basie, czyli struną E basową musimy uderzyć. Oczywiście wprawka. I lecimy. Zagraj sobie to dwa razy. Teraz zobacz, co robię. Te dwa palce ustawiam tak, jakbym chciał zagrać e-moll, a te dwa zostawiam. Powstaje taki ciekawy akord, który fachowo można nazwać, że to jest e-moll septymowy, bo mam tu jeszcze D. Jeżeli to jest dla Ciebie trudne, oczywiście możesz sobie zagrać samym e-mollem, ale będzie to trochę inaczej brzmiało. Ja jeszcze raz powtarzam, miałem G-dur, <clears throat> przepraszam, i te dwa palce przestawiam sobie tutaj na e-moll i wtedy jadę znowu to samo, kciuk gra basy po kolei, czyli Teraz zobaczcie, co się dzieje. Trzymałem tak, łapię amol, ale znowu nie zwykły amol. Łapię amol septymowy, czyli trzeci palec mam w powietrzu i jeszcze jedną septymę, czyli G mam tu, czyli czwarty palec, trzeci akord z rzędu po prostu stoi w tym samym miejscu. Patrzcie, co zrobiłem. Pierwszy fragment jest z dźwiękiem G. Puściłem czwarty palec, zmieniam bas i stawiam z powrotem. A więc tu jest trudniejsza figura do zagrania. Zobaczcie powoli. Za pierwszym razem A, za drugim razem E, tutaj, które trzymam, i z powrotem A. Powtórzcie to dużo razy. Oczywiście najpierw powoli. Czyli uwaga, gram od początku. G-dur. A, przepraszam, nie podnosimy. Tu podnosimy. Jeszcze raz. Tak, czyli w tych dwóch pierwszych akordach kciuk gra po kolei te trzy basy, a w amol mam A, E i z powrotem A. Jeszcze raz, troszkę szybciej. I oczywiście D-dur na końcu. I teraz znowu zobaczcie w D-dur. Zaczynam oczywiście od basu D. Pamiętajcie, jeśli chodzi o to, jaki bas zagrać na początek i macie taki dylemat, odpowiedź jest bardzo prosta. Grasz D-dur, grasz w basie D. Grasz amol, grasz w basie A. I tak dalej. Jak G-dur to G, a jak E-moll to E. A więc jesteśmy w D-dur. Najnormalniejszy na świecie D-dur, tak? Najzwyklejszy chciałem powiedzieć. Najzwyklejszy i gramy. Oczywiście zmieniam Zmieniam bas na A i wracam, a tutaj podniosłem sobie drugi palec. Możesz zrobić też tak. Możesz dostawić czwarty, bo D-dur to jest taki akord, gdzie można sobie puścić ten palec albo dostawić ten palec i też będzie fajnie brzmiało. Prawda? Znacie pewnie ci, którzy grają troszkę na gitarze, że z D-durem można zrobić takie rzeczy. Więc możesz sobie zagrać tak. Albo tak. I wracamy do G-dura. Koniec. Koniec, nie ma więcej, yy, nie ma więcej akordów. A więc uwaga, z poprzednim, czyli z amolem będzie brzmiało tak. I D-dur. Nawet chyba z tym G dostawionym tutaj czwartym palcem ciekawiej to brzmi. I jeszcze raz. Od początku, tak?
Powtórka będzie taka sama. I teraz co zrobiłem? Czwarty palec na piątym progu, drugi na D. Na ostatnie dwa uderzenia zagrałem dwudźwięk i zakończam zwykłym G-durem. Moi drodzy, zobaczcie, nawet w trakcie grania tych akordów przychodzą mi różne pomysły do głowy, bo to jest tylko moja propozycja zagrania tej wprawki, tego palcowania. Wy możecie to palcowanie zagrać na dowolnych chwytach, możecie też poeksperymentować, bo przecież ten schemat równie dobrze można zagrać sobie tak. Puścić sobie te palce, można sobie zagrać normalne amol, jak ktoś lubi, od razu zagrać do góry. Jak ktoś jest sprawnym gitarzystą, zobaczcie, co można jeszcze zrobić. Można przełożyć te trzy palce na moment na te trzy struny, czyli strunę H, G, D i zagrać z e-molem będzie to brzmiało tak. To jest trudniejsze, ale pokazuję Wam, jakie możliwości daje dobre wyćwiczenie tego palcowania i, yy, i zagranie tego na różnych strunach. I teraz popatrzcie, to palcowanie daje Wam dużą biegłość, jeśli chodzi o granie palcem A. To jest palec często pomijany, często nielubiany przez wielu gitarzystów, bo wiadomo, że my lubimy najlepiej grać tymi trzema palcami, tak samo jak najchętniej wszystko przyciskamy tymi dwoma palcami. Każdy normalny gitarzysta ma tak samo sprawne te dwa palce i tak samo ma sprawny palec A, więc polecam Wam, ćwiczysz tutaj palec A, ćwiczysz trafianie kciukiem w różne basy, to też jest ważna umiejętność. I po trzecie, ćwiczysz granie dwudźwięków z palcem A, co się przydaje w bardzo, bardzo wielu różnych sytuacjach. A więc polecam to palcowanie. Gram po raz ostatni to, co dzisiaj Wam pokazałem, czyli ten układ. Przepraszam, jeszcze raz, e-moll tam miał być. Powtórka. Oczywiście jak się nauczysz tego, co ja Ci pokazałem, jest to żywcem podkład do jakiejś piosenki, którą możesz sobie ułożyć albo po prostu do zagrania czegoś miłego. Pamiętaj, ten sam schemat możesz zagrać na przykład do słynnego C-dur, A-moll, D-moll i G-dur. Na przykład do całej masy różnych innych akordów. Polecam. Ćwicz najpierw powoli, najpierw ćwicz na pustych strunach albo z prostym jakimś akordem, bo chodzi o to, żeby prawa ręka nauczyła się tej wprawki, a potem możesz sobie do tego dołożyć moje akordy albo możesz sobie dołożyć swoje akordy. W każdym razie ruszaj palcami prawej ręki i po to jest ta seria, piękne granie palcowaniem. Ja już się pomału żegnam, życzę wytrwałości w ćwiczeniu. Jeżeli masz problem z jakimkolwiek palcowaniem albo ćwiczysz, ćwiczysz i ci nie wychodzi, wbijaj na mój kanał na YouTubie. Tam masz film zatytułowany Co to znaczy ćwiczyć? Tam masz konkretnie wyjaśnione, bo prawdopodobnie robisz jakieś błędy w ćwiczeniu, dlatego że jeżeli coś nie wychodzi, to przyczyny są dwie. Albo ćwiczyłeś za mało, albo ćwiczyłeś źle. Taka jest prosta recepta pana od gitary, czyli Przemola, czyli mnie. Także mój drogi, tam masz też film pod tytułem Co zrobić, kiedy nie chce mi się ćwiczyć, albo jak ćwiczyć efektywnie, czyli ćwiczyć tak, żeby mi się udało, a nie ćwiczyć i marnować czas z gitarą, coś tam sobie brzdękając. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do następnego odcinka Pan od Gitary.